Kitty, pomóż mi, który strój kąpielowy kupić, ten czy ten? Ten jest fajny, zamów ten. Dobrze, a ten ci się podoba? A czemu taki odkryty? Kitty, jak to odkryty? Żeby się lepiej opalić, nic nie rozumiesz. Dobra, zamów dwa, ten i ten. A dla mnie ten żółty. Fajny. No dobra, zamawiam. Uf, Diana, szukałyśmy cię.
Zielona jest wściekła.
Tak, mówi, że flirtowałaś z Dimą, jak jej nie było. Diana, jak Smajlik zobaczy cię w tym stroju, będzie w szoku. Nie, Kitty, spodoba mu się. Dziewczyny, co? Jak zielonej nie było, to Dima za mną biegał. Powiedzcie jej to.
Nie, Diana, sama jej powiedz.
Tak, jest wściekła, krzyczy w całej szkole. Gdzie Diana, gdzie Diana? Dziewczyny, przestańcie. Słuchajcie, a może chcecie zamówić stroje kąpielowe dla siebie? Te są fajne.
Chcemy, chcemy, pokaż nam!
Diana! Dima, tutaj! Diana, powiedz mi, flirtowałaś z Dimą, jak mnie tutaj nie było?
Diana, przyszła zielona.
O, zielona, cześć, witam ponownie. Nie, nie flirtowałam z Dimą, mam Smajla. O, nie flirtowałaś? Dima, telefon. No proszę, Dima ma w swoim telefonie wiersz miłosny poświęcony Dianie. Jestem w szoku. Dima stoi tak cicho. Diana, to on z tobą flirtował. Dima, czemu milczysz? Może przyznasz się zielonej, co? Do czego ma się przyznać? Że z nim flirtujesz? Dima, czy Diana z tobą flirtowała?
No raz tak.
Co? A niech to, Dima, ty kłamiesz.
Wiesz co, Dima? Niedługo nie będę się z tobą nawet kolegować. Boisz się przyznać zielonej. Po prostu zielona przyłapała Dimę, a Dima, żeby nie wpaść, zaczął kłamać.
Diana.
Dima, siedź cicho. A tobie, Diana, radzę się trzymać od Dimy z daleka. Jeszcze raz spojrzysz w jego kierunku, to będziesz miała do czynienia ze mną.
Diana, powiedz jej coś.
Naprawdę przesadza. Wiesz co, Zielona? Daj sobie spokój. Nie potrzebuję twojego Dimy. Jestem tym zmęczona. Jasne, Diana, nie potrzebujesz, a jak mnie nie ma, to się do niego zbliżasz. To wszystko, Dima, idziemy. Zielona naprawdę mnie wkurza. Diana, na za dużo jej pozwalasz, gdybym ja była tobą. Wiecie, dziewczyny, nie rozumiem Zielonej. Czemu jest zazdrosna o Dimę? Jest moim byłym. Dziewczyny, rozumiem Zieloną. Ona bardzo kocha Dimę.
Jak kocha Dimę, to czemu przychodzi do Diany? To on z nią flirtował.
Wiecie, dziewczyny, to chyba się nie skończy, dopóki nie wyjdę za mąż za Smajla.
Diana jest za wcześnie.
No i co, czemu nie?
Ice, niedługo będę miała imprezę.
I chcemy, żebyś był tam kelnerem.
Komu jak komu, ale waszym gościem nie będę usługiwał.
Ice, czemu tak mówisz? Ty też jesteś zaproszony razem z Nat.
Tak, postawimy wam stół, dwa krzesełka, tylko na osobności.
Dziękujemy za zaproszenie, ale ja i Nat nie pójdziemy na waszą imprezę.
Dobrze, Ice, wiele tracisz. Słyszałeś o dużych napiwkach? A, nigdy nie zostawia ci napiwków. Lejla, chodźmy, znajdziemy innego kelnera.
Nie potrzebuję waszych napiwków, mam wypłatę. Ale więcej by było okej. To co zamawiacie?
To co, pokój?
Pokój jak nie ma Julii w szkole.
Ice, dwa koktajle.
O, dwa milkshake'i. Dobra robota z tym pogodzeniem się. A co dla was, słodka paro? Przynieś brownie dla mojej królowej Ice.
Królu, tak cię kocham, jesteś taki hojny.
Słuchajcie, nie musicie się tak obnosić z uczuciami publicznie.
Ice, to nie byle jakie uczucia, to prawdziwa miłość, prawda, mój królu?
Tak, moja królowa.
Czemu oni są tam tak długo?
Nie przeżywaj, wszystko okej.
Aby Diana nie uderzyła zielonej.
Diana jej nie uderzy.
O, zielona, cześć!
Słuchajcie, zwycięstwo! Nagadałam Dianie na raz, dwa, trzy, prawda, Dima?
Tak, dogadałaś jej.
No i co jej powiedziałaś? Jak zareagowała Diana?
Przyszłam do jej garderoby i nagadałam na nią. Stała, trzęsła się, milczała jak ryba.
Sałata to nie było potrzebne.
Nagadałaś Dianie, ale po co? Co się niby stało?
Nie musisz wiedzieć, Kev.
Jak to nie musi? Niech wszyscy wiedzą, że Diana flirtowała z Dimą podczas mojej nieobecności.
A, Diana flirtowała z Dimą, nie wiedziałem.
No stało się, Kev, po prostu ci nie powiedziałem. Chodźmy na latę.
Kev, a my co, nie idziemy do kawiarni?
Nie wiem.
Kev, nie zaprosisz mnie?
Dobra, chodźmy. Diana flirtowała z Dimą?
Tak, flirtowała.
Dziewczyny, teraz szybko napiszemy test i uciekamy z ostatniej lekcji.
Idziemy do naszych chłopaków.
Dziewczyny, oni jeszcze nie są nasi.
Ale będą nasi.
Dziewczyny, mój to ten rudy z piegami. Tak bardzo go polubiłam.
Ej, on mi też się podoba.
Dziewczyny, niech oni sami sobie wybiorą. O nie, dziewczyny, ten rudy będzie mój. O, witajcie, żaby.
Żaby, niedługo robię imprezę i zapraszam.
Trzymajcie zaproszenia. Serio, szczury? Jesteśmy zaproszone? Co się stało? Dlaczego?
Co to ma znaczyć?
Bierzecie zaproszenia czy nie? Ręka mi zdrętwiała.
Dziewczyny, przyjdźcie na moją imprezę. Będzie tam wielu przystojnych chłopców.
Mamy już przystojnych chłopców, nie dziękuję.
To na pewno jakiś podstęp.
No dobra, ja przyjdę.
Stella!
No co, facetów nigdy za wiele. To nie wszystko, Stella. Będziesz też tam tańczyć.
Załatwię ci różowo-niebieski strój.
Wiesz, co będziesz tańczyć? Nie rozumiem, powiecie coś więcej? Zatańczysz taniec króliczków.
I nie zapomnij o haśle, Laila jest najlepsza, Lailę czeka sukces.
Nie, dziewczyny, jestem żabą, nie będę wykrzykiwać takich haseł. Posłuchajcie, żaby, chcecie mieć problemy? Macie przyjść i zatańczyć taniec cheerleaderek z hasłem Laila jest najlepsza, Lailę czeka sukces.
Macie tu zaproszenia.
No dobra, chłopaki, weźcie się w końcu do roboty, musimy potrenować. Nie, to nie, ale ja powiem trenerowi, że nie trenowaliście, tylko spaliście.
Smajlik, cześć! Dopadła mnie zielona. Ona sądzi, że flirtowałam z Dimą. Ona jest zazdrosna o Dianę.
Diana, chyba Smajlik cię nie słyszy i Max też. Timur, co z nimi nie tak?
Co to za kapitan drużyny? Drzemka na treningu.
Dziewczyny, oni grali całą noc i teraz odsypiają zamiast trenować. Śpią na treningu.
Smajlik, halo! Smajlik! Wiesz co, Smajlik, postanowiłam. Musimy ogłosić nasze zaręczyny. Żeby żadna dziewczyna już do mnie nie przybiegła, mówiąc, że flirtowałam z jej chłopakiem, jak jej nie było w szkole.
Max, Max! Diana, czy oni oszaleli? Max, tu Mary, twoja dziewczyna, obudź się!
To bez sensu.
Dziewczyny, obudźcie swoich koszykarzy, musimy trenować. Nad nie widzisz? Smile śpi. Smile, smile, co sądzisz o zaręczynach? Smile, smile.
Diana, to nic nie daje, on ma teraz słodkie sny.
Oni tak od godziny śpią i się uśmiechają.
Powinieneś być kapitanem drużyny. Jesteś bardziej odpowiedzialny niż Smile. Kitty, obym więcej tego nie słyszała. Smile, smile. I co? Co sądzisz o zaręczynach? Zgadzasz się?
Tak, zgadzam się.
<gasps> Zgodził się. Fajnie, Diana, teraz musi ci dać pierścionek zaręczynowy.
Diana, a zaręczyny oznaczają mąż i żona?
Mary, no prawie, tylko inaczej. Dziewczyny, nie będę dziś na treningu, muszę wybrać sukienkę zaręczynową. Treningu nie będzie? Fajnie. Tak, nie będzie, bo idziemy wybrać sukienkę zaręczynową. Timur, obudź Smajla za dziesięć minut.
Kitty, możecie ze mną zostać? Co mam tu z nimi zrobić? Smiling Max, obudźcie się, musimy trenować. Trenujemy, halo!
Dziewczyny, to takie nieoczekiwane.
Koniecznie przyjdź, nauczycielu Mike. Będzie tam fajny koncert i będą tańce cheerleaderek.
I nie zabraknie też kelnerów serwujących najsmaczniejsze przekąski.
Dziewczyny, przyjdę. Dziękuję, na pewno będę.
Nauczycielu Mike, to będzie dla mnie zaszczyt. Jak przyjdziesz, to nie pożałujesz. Będzie tam wiele pięknych i dorosłych dziewczyn.
Może znajdziesz tam bratnią duszę, będziemy na ciebie czekać.
Dziewczyny, przyjdę.
Nauczycielu Mike!
Nauczycielu Mike! Cheerleaderki, króliczki, wyjdźcie, rozmawiamy z nauczycielem Mike'iem.
Nauczyciel Mike przyjdzie na moją imprezę.
Nauczycielu Mike, w moim życiu dzieje się bardzo ważna rzecz. Diana się zaręcza.
Ze Smilem.
Nauczycielu Mike, naprawdę chcemy, żebyś przyszedł. Tak, jesteś moim ulubionym nauczycielem. Przyjdziesz?
Zaręcza?
Tak, nauczycielu Mike, zaręczyny. Prawie wychodzę za mąż. Nauczycielu Mike, potraktuj to poważnie, to świadoma decyzja Diany i Smile'a. Tak, nauczycielu Mike, oni ze Smilem bardzo dobrze to przemyśleli.
Tak, zwłaszcza śpiący Smile.
No dobra, kiedy zaręczyny?
Nauczycielu Mike, jutro przyjdziesz? Nauczycielu Mike, twoja obecność jest bardzo ważna dla Diany.
Jutro?
Nie no, Laila, słyszałaś? Jakie zaręczyny? A co z twoją imprezą? Oni to na pewno ukartowali.
Nauczyciel Mike nigdzie się nie wybiera. Jutro przychodzi na moją imprezę.
Nauczycielu Mike, zaręczyny są ważniejsze.
Przyjdziesz?
Nauczycielu Mike, twoja obecność jest dla mnie bardzo ważna. Proszę.
I co ja mam zrobić?
Posłuchaj, Diano, nauczyciel Mike nie pójdzie na twoje zaręczyny.
Nauczyciel Mike idzie na imprezę Laili i spędzi z nami czas. Posłuchajcie, nauczyciel Mike sam zdecyduje. Nauczycielu? Nauczycielu Mike?
Nauczycielu, Mike!
Nauczycielu Mike, pierwsze cię zaprosiłyśmy.
Pierwsze cię zaprosiłyśmy.
Nauczycielu Mike, będę czekać. Dziewczyny, chodźmy wybrać sukienkę. Chodźmy. Nauczycielu Mike, liczymy na ciebie.
Dziewczyny, zaręczyny są ważne.
Nauczycielu Mike, uwierzyłeś im? Przecież to kłamstwo.
Dowiedziały się o imprezie Laili i dopadła je zazdrość. Dziewczyny, jestem w szoku. Tak szybko, zaręczyny. Jestem w szoku, że Smajlik zgodził się tak szybko. Teraz zawsze będzie mój. Diana, kurier w drodze, sukienka nadchodzi. Diana, a czemu aż trzy sukienki? Będziesz się przebierać? Dziewczyny, wybiorę jedną z trzech, najpiękniejszą. Tak, żeby Smajlik był w siódmym niebie ze szczęścia, że jestem jego dziewczyną. Diana, a czy nie stracimy cię po zaręczynach? Nie przestaniesz trenować? Zwykle jak zaczyna się poważny związek, to przyjaźń się kończy. Dziewczyny moje kochane, oczywiście, że nie. To tylko zaręczyny. Nie wychodzę za mąż, prawda? Ale wyjdę za mąż za parę lat.
Diana, to takie wzruszające. Mary.
Mary, nie płacz. Dima, mój najlepszy, tak tęskniłam.
Ja też tęskniłem.
Kev, dobrze, że moja przyjaciółka wróciła.
Jesteś dla mnie najlepsza.
Ale mnie wkurzają takie słodkie pary. My też niedługo będziemy z chłopakami.
Zabierzemy ich do szkoły i będziemy się całować przy wszystkich.
Wszyscy będą zazdrośni.
Ostrożnie, zejdźcie z drogi.
A dla kogo te stroje?
To nie ma znaczenia.
Patryk, Patryk, weźmiemy kiedyś ślub?
No jasne, Gigi.
A dla kogo te stroje? To już drugi.
Jakaś impreza?
Diana się zaręcza.
A suknia ślubna jest ciężka.
Wow, zaręczyny! Diana wychodzi za mąż za Smajla? Dima, ona w końcu da ci spokój.
Diana zaręczona? Już?
Dziewczyny, to nienormalne. Ktoś się zaręcza, a my nawet nie mamy chłopaków.
Czuję się jak jakaś czarna owca. Nie no, jeszcze jedna sukienka, wszystkie cheerleaderki króliczki biorą ślub.
Nie przejmuj się, jesteś najlepsza.
Dobra dziewczyny, czekam na trzecią sukienkę, przymierzę i wybiorę tą najlepszą.
A, Diana, tak ci zazdrościmy.
Diana, tak ci zazdrościmy. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne, też się kiedyś zaręczycie.
Trzymaj, Diana, kurier kazał przekazać.
Dziękuję, kokoszonek. Dobra dziewczyny, mierzę. No dalej, Diana.
No dalej, Diana.
Wybierzemy ci najlepszą sukienkę, tą jedyną. I co dziewczyny, jak wyglądam?
Diana, bardzo słodka.
Mi też się podoba, ale mam jeszcze dwie sukienki. Musimy wybrać najlepszą. Mierzę drugą.
Dziewczyny, my też tak kiedyś będziemy miały.
Mam nadzieję, że tak. Dziewczyny, lepiej się nie spieszyć. Dziewczyny, jak wam się podoba ta sukienka? Fajna? Patrzcie na tył.
Diana, w tej sukience wyglądasz drogo. Bardzo drogo.
No ładnie i elegancko. Mi też się podoba, dziewczyny. I co? Została ostatnia sukienka. I dokonamy wyboru. Patrzcie, dziewczyny. Ostatnia sukienka. Teraz musimy wybrać jedną z trzech. Jak myślicie, która najbardziej spodoba się Smile'owi?
Diana, druga.
Diana, w drugiej sukience wyglądasz bardzo elegancko.
I bardzo drogo.
Ta jest zbyt odkryta jak na zaręczyny. Dziękuję, dziewczyny. Też sądzę, że druga. To co, idziesz do Smile'a?
Będzie w szoku, jak zobaczy taką Dianę.
Max, czemu śpisz?
Nie śpię, nie śpię.
Wstawaj, chodźmy. W końcu się obudziliście, cały trening przespaliście, chłopaki. Calutki. Mały, jak to przespaliśmy? Dobra, trenujemy, chodźcie. Max, wstawaj. Trenujmy. Szybko. Smajla, ty wiesz, że jutro masz zaręczyny?
Mały, jakie zaręczyny? Przysnęło ci się, czy co?
Jakie zaręczyny, mały? To ja z Maxem przysnęliśmy, bo graliśmy całą noc. Nie wkręcaj mnie.
Smajlik, nie wkręcam. Diana z cheerleaderkami tu przyszła, a ty się zgodziłeś. Ale że jak, cheerleaderki tu przyszły i widziały, jak śpimy na treningu?
Ale jak to się zgodziłem? Żartujesz sobie ze mnie? Nie, Smajlik, nie żartuję. Diana już wybiera sukienkę. Dobra, chłopaki, trenujmy.
O, nadchodzi panna młoda.
Ona jest taka piękna.
Dima, nie patrz na Dianę, moja sukienka będzie lepsza.
No proszę, jak zwraca na siebie uwagę.
Tak, co za sukienka.
Wow, wow, oni się naprawdę zaręczają? Patryk, Patryk, ja też tak chcę, chcę to wszystko. Proszę bardzo, Smile, patrz na swoją ukochaną.
Smile, cześć. I jak? Jak ci się podoba?
Co, jesteś już zaręczony?
M- mały nie kłamał.
Smajlik, to dla ciebie. Niespodzianka. Jak spałeś, wybrałam jedną z trzech sukienek. Tą. Taką elegancką. Podoba ci się?
Diana, ona jest piękna. Czy to zaręczyny?
Oh my god, jak on się stresuje.
Stresuje się.
To nic, wszystko będzie dobrze. Smajlik, zaręczyny są prawie jak małżeństwo. Też się stresuję, ale jestem gotowa. Teraz musisz dać mi pierścionek zaręczynowy.
Ale wyszło, Smajlik.
Ale że coś ślub? Już? Timur, śni mi się, to uszczypnij mnie. Smajlik, to nie sen. Diana, to za wcześnie, zastanów się.
Dima, niech to zrobią, nie martw się o nią.
Kochani, dzisiaj przed wami wszystkimi chcę ogłosić, że Smajlik i ja jesteśmy zaręczeni. Tak się cieszę, a jutro Smajlik da mi pierścionek zaręczynowy.
Co, pierścionek?
Gratulacje, przyjaciółka!
Diana, to pomyłka.
Patryk, my też tak zróbmy.
Gigi, jest za wcześnie. Nat, a kiedy nasze zaręczyny?
Ice, za rok. Dziewczyny, proszę, nie bądźcie zazdrosne o swoich facetów. Ja mam Smajla, prawie męża.
Mąż!
Kochani, czekam na wasze gratulacje. Od dzisiaj jestem ze Smajlem zaręczona. Ale fajnie. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia. Pa, pa! Smile! Smajlik, cześć! Czy to jakiś żart? Zielona do mnie przyszła, że flirtowałam z Dimą, ale ja z nim nie flirtowałam. Ona jest zazdrosna o Dimę. Smile, cześć, wiesz co? Zielona do mnie przyszła, no bo ja niby...